Dzień dobry Państwu. Naszym gościem jest pan Jakub Kisielewski, dyrektor działu konsultingu Comarch E R P Egeria Comarch. Dzień dobry panie dyrektorze i na początku poprosiłbym pana o kilka słów o spółce Comarch.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Jaki jest profil działalności, czym się zajmujecie?
No, firma Comarch już myślę, można powiedzieć, że jest firmą globalną, bo zatrudnia ponad sześć i pół tysiąca pracowników. W poprzednim roku uzyskaliśmy prawie dwa miliardy przychodów. Pół, czterysta milionów złotych rocznie przeznaczamy na inwestycje w nowe produkty i w rozwój obecnych produktów. Mamy biura prawie na wszystkich kontynentach. Mamy data center w Krakowie, Warszawie, w Dreźnie, w Niemczech, w Lille we Francji i ostatnio otworzyliśmy nowy data center w Phoenix w stanie Arizona w U S A. Także no, jesteśmy właśnie już bardzo, bardzo dużą firmą i znaną. Myślę, że można powiedzieć, że w trójce największych firm informatycznych w Polsce. To, co nas wyróżnia, to to, że dziewięćdziesiąt trzy procent przychodów uzysku-, uzyskujemy z usług i produktów własnych, czyli na przykład nie zajmujemy się outsourcingiem, chcemy budować własną wartość.
No i teraz poszukajmy punktów styczności między wielkim globalnym przedsiębiorstwem a polskimi samorządami. Gdzie takich punktów styczności można poszukać?
Comarch jest podzielony na sektory, takie jakby piony. Ja pracuję w sektorze administracji publicznej, czyli specjalizujemy się w dużych projektach dla administracji centralnej, dla samorządów. I można powiedzieć, że niejako stanowimy taką mniejszą komórkę w dużej firmie i w tym się specjalizujemy, między innymi w prawie zamówień publicznych i realizacji projektów w ramach właśnie P Z P.
Mhm. Eee, system E R P to jest już pojęcie znane wśród samorządowców, ale jakby pan mógł kilka słów powiedzieć, co ten, co ten skrót oznacza, system E R P, no i jakie będą benefity z jego, jakie są benefity z jego wdrożenia w urzędzie samorządowym.
Tak, skrót E R P to jest skrót od Enterprise Resource Planning, czyli to jest system do planowania wszystkich zasobów w przedsiębiorstwie. Pierwsze systemy E R P, ym, pojawiły się w latach, ym, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, ale wywodzą się wcześniej jeszcze z innych systemów, które pojawiły się w latach sześćdziesiątych. Ym, Comarch, y, zresztą podobnie jak nasza konkurencja, oferuje kilka systemów E R P. Jest między innymi znany system E R P Optima, ale tutaj nie o tym systemie będziemy rozmawiać, tylko o systemie Egeria, który jest systemem, ym, dla tych największych, ym, podmiotów, przedsiębiorstw.
To jest system bardzo duży, konfigurowalny, który ma kompleksowo obsłużyć wszystkie procesy biznesowe w organizacji. System E R P Egeria ma jako linia produktowa już prawie dwadzieścia pięć lat, natomiast ostatnio postanowiliśmy ten system napisać, zaimplementować od nowa, niejako na kolejne dwadzieścia pięć lat, tak żeby spełniał najnowsze trendy.
Czy to jest system dedykowany bardziej przedsiębiorstwom biznesowym, czyli na przykład spółkom komunalnym, czy również urzędom samorządowym jako takim?
Mamy, jeśli chodzi o grupę docelową klientów, to możemy wyróżnić cztery grupy klientów. Jedna grupa to jest administracja samorządowa, bo dlatego tutaj jesteśmy z Państwem na tym wydarzeniu. Druga grupa to jest administracja centralna, trzecia grupa to są uczelnie, czwarta grupa to są duże szpitale i piąta grupa to są jednostki użyteczności publicznej, takie jak przedsiębiorstwa wodno- i kanalizacyjne, jak i przedsiębiorstwa energetyki cieplnej.
Mhm. E, czyli e, na przykład szpitale powiatowe, szpitale wojewódzkie również mogą być takim systemem zainteresowane.
Tak, na przykład mamy zarówno wdrożoną obecną wersję systemu, to jest Egeria sześć w trzech szpitalach i to są niejako niezależne wdrożenia, ale mamy także takie duże wdrożenie a la Centrum Usług Wspólnych w województwie podlaskim, gdzie zamawiającym było właśnie to województwo i system E R P Egeria został jako część szara, czyli właśnie ta związana z systemem E R P, wdrożony w kilkunastu placówkach związanych z ochroną zdrowia.
Mhm. Czy każdy system, który Państwo wdrażają, czy każde wdrożenie to jest indywidualnie dopasowywane do potrzeb danej jednostki?
Tak, właśnie to jest benefitem tego produktu Egeria, zarówno w, obe-, w obecnej wersji szóstej, jak i w budowanej wersji ósmej. To jest system bardzo duży, ale dzięki temu ym, ma duże możlo-, możliwości y, konfigurowa-, konfigurowania. Ym, natomiast ym, chcemy też wdrażać ten system Egeria w, ym, w jednostkach Centrum Usług Wspólnych i myślimy również o y, takich wdrożeniach organizowanych ym, przez y, kilka jednostek, czyli y, uważamy, że żeby mm, dobrze wdrożyć system E R P w rozsądnych kosztach, zrobić to w miarę szybko, to ym, powinno zebrać się kilka podmiotów y, tego samego typu i ym, my wtedy y, niejako jeden raz y, przygotowujemy mm, taki szablon systemu, który będziemy masowo wdrażać i uważamy, że w tym kierunku to powinno pójść.
Samorządy czy spółki zainteresowane kontaktem z państwem, gdzie mogą informacji, informacje znaleźć, do kogo mogą się zgłaszać?
Zarówno mogą zgłaszać się do mnie, ponieważ ja odpowiadam za tą linię produktową Comarch E R P Egeria, jak i przez stronę Comarch.
Czyli możemy tutaj spokojnie podać adres mailowy jakub kropka kisielewski małpa comarch kropka p l. Można kierować do pana pytania i liczyć na odpowiedź.
Zgadza się. Jak najbardziej tak.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Naszym gościem był pan Jakub Kisielewski, dyrektor działu konsultingu Comarch E R P Egeria. Dziękuję, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo.